Ten jeden super żołnierz będzie mieć tyle dział, co cały oddział! Pancerz, który nikt nie przebije. Dzięki niemu będziemy mogli zmniejszyć straty w armii. Proszę spojrzeć, wasza wysokość!
Wygląda interesująco. Popatrzcie tylko na to.
Ta broń ma szansę przechylić szalę wojny!
Brzmi przekonująco. Zatwierdzam ten projekt, tylko zróbcie to szybko.
Program nazwany KW-40, mający na celu zbudowanie superbroni, rozpoczął się już późną jesienią. Przez większość zimy próbowano skonstruować pierwsze chipy SI, które dadzą radę sterować tak skomplikowaną maszynerią.
I tak powstał pierwszy prototyp, KW-41. Był to zaledwie stelaż wieży na niedużej ramie, gdzie testowano połączenia komputera z innymi częściami, systemy celowania, mowa, a także moduł rozumienia i wykonywania poleceń. KW-41, wykonaj zadania. Teraz zapal silnik. Rusz gąsienicami do przodu i do tyłu. Teraz obróć wieżę dookoła. Świetnie. Teraz przejdziesz do sprawdzania oczu i celownika. To jest wspaniałe! Razem z wiosną nadszedł kolejny przeskok w rozwoju. Inżynierowie Imperium zbudowali kolejny prototyp, KW-42. Był on już pełnoskalowym potworem z własnym napędem, nowymi optykami, odświeżonym i niezależnym systemem operacyjnym i rzeczywistym uzbrojeniem.
Można odpalać? Tak, uruchamiaj! Halo, KV-42? Widzisz nas?
Tak, widzę cię, panie starszy główny inżynierze MS1. Ciebie też widzę, panie inżynierze Aleksandrze.
Udało nam się! Czasu było niewiele, dlatego od razu pojechano z KV-42 na poligon.
Namierzam cel.
Nieźle, teraz działa boczne. W porządku, teraz spróbuj namierzyć i trafić kilka celów w tym samym momencie.
Namierzam cel.
Nie daliśmy mu jeszcze tak mocnego procesora!
Czy ty chcesz nas wszystkich pozabijać?
Uspokój się! Inżynierowie wyciągnęli wiele cennych wniosków i doświadczenia, które były niezastąpione w następnych etapach projektu. Jednak stracili trudny do stworzenia i jeszcze bardziej drogi sprzęt. Jednak koło warsztatu czekał na nich kolejny problem.
Co to ma być? Przekroczyliście już czas i budżet, a na polu bitwy nadal brak tego waszego super żołnierza.
Przykro nam, ale... Wasza wysokość! Damy radę jeszcze wszystko naprawić. Projekt zostanie ukończony w mgnieniu oka!
To w takim razie jazda do roboty. Czas to pieniądz.
Tak jest, wasza wysokość. Nie zawiedziemy pana.